Uuu. Ty, ale powiem ci, że ja cienki bolek nie jestem, ale mi rękę wygina.
No to wiesz, no to jednak rybka.
Idzie na the second stronę. Ja. Siemanko, witam was kolejny raz na y, kanale Fishing I Like It. Y, dzisiaj y, ze mną jest znowu Mare, Mareczek i Zbysiu.
Marek?
Y, y, lecimy dzisiaj y, na komercję. Y, długo nas nie było na kanale, y, ale to z tego względu, y, nie dlatego, że y, nie byliśmy na rybach, tylko dlatego, że, że dokładnie, że nie było co, co tutaj wstawiać, y, a nie będę wstawiał tutaj filmików, bo już jedna, jeden wstawiłem w tym roku w ogóle bez ryb.
Bezrybie.
No w sumie generalnie to wędkowanie nie tylko z rybą jest, ale no już mieliśmy dosyć, dlatego teraz, dzisiaj lecimy z samego rana, godzina piąta na komercję. Nie byliśmy tam jeszcze, będziemy testować łowisko Stary Młyn. Zobaczymy, co tam jest zatopione. I co? Wcześniej byliśmy z Markiem na zawodach, już jedne zawody obskoczyliśmy, no niestety na szału nie było, na dwudziestu siedmiu zawodników piętnastu nic nie złowiło, miało zerowy wynik.
Szału nie było.
No nic, no co, lecimy, zajedziemy, będziemy się rozstawiać i zobaczymy, co tam wyjdzie, przetestujemy to łowisko. Zdecydowaliśmy się na to łowisko dlatego, że jest dużo pozytywnych opinii na ten, na temat tego łowiska, nie? Na Facebooku widzimy, że zdjęcia ludzie wstawiają, całkiem fajna ryba tam jest. Jak będzie, to zobaczymy. Generalnie karp chyba się zaczyna trzeć, także może też być lipa.
<laughs> Może być różnie.
Anita Lipnicka, pozdrawiamy. Za tydzień, a to może powiem na zakończenie, jak będzie zakończenie. No to co? Widzimy się na łowisku. Siema! Słuchajcie, jesteśmy na miejscu. Będziemy się rozładowywać, rozstawiać i później będziemy próbować co stąd wyciągnąć. Na razie widzę ludzi kupa. Kaczki pływają. Co będzie, to zobaczymy.
Powiem tak, rozstawiłem się. Zaczynamy od klasyka. Biały robaczek z kukurydzą. Na prawej serowa kukurydza, na lewej ananasowa kukurydza. No i czekamy. Nadmienię tylko, że jakieś brania miałem już przy rozkładaniu, jakieś tam pociągnięcia były. Sygnalizator, sygnalizator yy, zadziałał. Jeszcze to było widać, że pociągnięcie, szarpnięcie, ale takie pojedyncze, może jakaś drobnica. O, o tym właśnie mówię. Ale myślę, że to szarpie drobnica, bo gdyby to było coś większego, to by było jechana. Poszło.
No nic, czekamy. Czekamy. Pogoda luks. Wiaterek delikatny. Słoneczko świeci, będzie ciepło. Ja się troszeczkę rozebrałem, w samej bluzce jestem. I tylko chciałbym nadmienić, że to jest to, co tygryski lubią najbardziej. Koledzy wędkarze będą wiedzieli, o co chodzi. Słuchajcie, już wiem, co to ciąga. Myślałem, że to coś większego. A to płuteczka. Płuteczeczeczka. Takie małe. Fiu bździu. Fiu bździu. Nic, próbujemy dalej. O, Zbychu wywindował tu właśnie płuteczkę. Na razie taka drobnica. Ale ta większa jest niż moja.
O, ryba ręka.
O, maluczka płuteczka.
O, zbawienie moje dzwoni.
A ty jej kurwa es em es a wysłałeś?
Nie przeklinać w eterze.
Przepraszam. Przepraszam.
I do wody ją. O, buźka była. Cyk do wody szybciutko. Poszła. To to na razie co? Marek bez ryby. My piąteczka. <laughs> Marek bez ryby na razie.
Marek bez
Lecimy z koksem. Było branie na dumbbellsa ananasowego. No i lecimy.
Brać?
A nie wiem, czy on nie wszedł mi w bok. Weź, wyciągnij ją. On poszedł w bok w ogóle. Poszedł mi w bok. Skubany.
To poczekać z zarzucaniem swojej?
Poczekaj, bo on poszedł w bok. Ja na razie go nie mogę ciągnąć, bo on ciągnie. Nie wiem, co to jest w ogóle.
Dobra.
Ściągaj, ściągaj.
Albo zaczep, albo nie wiem. O, puściło.
Bo coś idzie. Ściągaj, ściągaj tego drugiego. On poszedł w ogóle w lewą stronę mi, nie? Idzie ładnie. Połóż tutaj. Ale odjazd był ładny. Ananasowy dąbelsik. Ananasowy dąbelsik. A pokażę trochę dalej, żeby było... Może czubek było widać.
Podbierak chyba mój, nie?
Nie wiem, zobaczymy, co to będzie. Wiesz, na razie.
A to płotka mała siedzi.
Nie, to nie jest płotka.
Nie, za mocno się wygina, ty.
I trzyma się trawy.
Nie, to, to nie jest płotka. Jak zwykle do, do, do brzegu ciśnie.
Do brzegu.
Tu też do brzegu cisnęło. O, o, u. Ale pykło z dwa razy. Patrz, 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 patrz. I to jest to, co tygryski lubią najbardziej. <laughs> O kurwa. Ty.
Nie widać.
Ty, no nie chcę go szarpać do góry, bo ja to nie lubię, bo to może być spina zaraz i będzie... O. Widać koszyk. Jest coś ładnego. Znaczy ja wiem, to może jakiejś tam rewelacji nie ma, jeśli chodzi o wielkość. Zaraz zobaczymy. Coś się wyłoni. Pokaż gębę.
Kurde, że nawet jeszcze nie chlupnęło?
Nie. On, to on do góry nie, nie chce iść, ty zobacz. Patrz.
Ty, ale karp już powinien kurka się wykładać powoli. Albo sumik. Nie. B, b, nie. Karpik. Karpik.
No nie chcę go, wiesz, na siłę ciągnąć, nie? Bo
Tak myślę, że karpik, bo takie żółte, takie poszło.
wiesz, na siłę to zaraz zerwiesz, nie? Ale widzisz, karpik jak weźmie, to od razu jedzie. Jest jechana i ten, no, jak duża ryba, no bo to...
Tak.
Ale jest coś większego, bo...
O, widzę. Tam ocień. Nie, i biorę swój podbierak, bo to...
Bo wiesz, mój za mały. O, no to jest. O, ładna ryba.
Piękna ryba.
Słuchajcie, ładne rybsko jest.
Wyciąga.
Mam delikatny zestaw, nie chcę go szarpać.
Nie no, nie trzeba.
Tylko na matę, ważenie, nagrywanie. No.
Siatkę zobaczył.
<laughs>
<laughs>
No niestety. Albo stety.
Chodź, cip, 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 cip.
Nie chcę go sk... Czy wiem, czy on taki... Nie no ładny, nie wiem czy nie sadzan. Pełnołuski.
Być może ty.
Tak.
Tak.
Pełnołuski. O, to to jest silne kabany. Hmm. Kurwa, hamulec zadziałał. <laughs> Kurwa.
Tu, tu, tatku, tu.
O, ale ładna, ładna ryba. Już wymęczony jest.
Dobra, nasz.
Nasz jest. Ładna ryba. Mierzymy kolega najpierw. Kolega mierzy niedużo.
Mierzę, prawie.
Mierzy, ale mierzy pan kolega. O, pięćdziesiąt. Pięćdziesiątkę to szału nie będzie, ale zważy, zważymy. No, odjąć matę to dwa kilogramy. Szału nie ma. dwa kilogramy pięćdziesiąt centymetrów sadzanek.
Nie, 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 to jest grunt.
Na macie przyniesiemy, żeby tylko pokazać wam, jak wygląda sadzanek. Pełnołuski. Na macie przyniesiony, niziutko. Taki wygląda, taki ładny sadzanek, zobaczcie. Taki sadzanczyk. Sadzanczyk. Muchos gracias, señoritas. O, cicho, cicho, cicho. Ostrożnie. Okej. I do wody klub. Poleciał. Poszedł tak kuna. Powiem tak. Na prawo miałem dumbbellsa ananasowego i wyciągnąłem sezanika dwa kilo pięćdziesiąt centymetrów długości, jak widzieliście wcześniej. W związku z tym, że dumbbellsik się sprawdził, na lewą wędeczkę zarzuciłem dumbbellsika, ale pomarańcza czekolada. I zobaczymy, co się wydarzy. No, mam nadzieję, że będę sukcesem. Myślałem, że coś większego jak ciągnąłem.
Nie chciałem, nie chciałem tutaj szarpać tą rybę, bo mam lekkie zestawy, yy, więc troszeczkę powalczyła ta ryba, ale po wyciągnięciu się okazało, że tylko, tylko, ty, albo aż yy, dwa kilo pięćdziesiąt centymetrów. Karpiczek, pełnołuski, sadzanek. Słuchajcie, Mareczek coś ma, mówi, że niedużego, to zaraz się okaże, że Godzilla.
Nie.
Nie?
Chyba że płynie w tą stronę, wiesz.
A może być.
No i temu, wiesz, oporu nie ma. A może by, być, być tak, o, masz tu, o, zobacz, do brzegu doszedł już.
A coś... O ty, ale coś hamulec działa.
Nie. Nie.
Co nie, ale kurde. Ty. A co to jest? Karaś chyba. Karaśko. Wiecie?
Nie, karaś.
Karaś, karaś, ale ładne te.
Karaś.
Uuu. Mój, mój ulubiony. Złapał?
Oż ty kur...
Dupa złapał tam. Ty, no Marek, nie gadaj, bo jak na karasia to jest ładna sztuka.
Dobra, fajno, dzięki.
Uprzejmie proszę. Ale jak ładna rybka bierze to ten sygnał.
A kurde, nie rozłożyłem maty.
Y
Rozłóż.
No ja ci powiem, taki kurde koło kilograma będzie. Mareczku. Już się wypił już?
Tak.
O taki o, bliżej tego ekranu.
No, proszę.
Ładny karasiek. Koło kilograma, tak, ładny.
Ładne. O.
Co, do wody go?
Tak.
Nisko, nisko, bo tuż nam tu wierzy.
Uwagę zwrócili, ale tu, wy, tu wys, wysoki brzeg jest, no to nie chcę jego rzucać.
Tak, uwagę to czy...
Też. O. I proszę bardzo. Luj, facet.
Poszedł jak kuna, ale fajnie.
Słuchajcie, Marka odebrałem, karaśka, a on mnie coś idzie od razu w lewo. Uuu, od razu w lewą stronę ciśnie. Od razu w lewą stronę ciśnie. Ale jedną wędkę mam. Ale takie... Ty, jakie bicie ładne. Ej, jakie ładne bicie. Ja powiem tak, znowu y, dumbbellsik ananasowy. Od razu poszło w lewą stronę. Standardowo, chyba to ryby automatycznie, bo i u Marka też poszły w lewą stronę. Także lewa strona jest brana. Uuu. Spokojnie. Ja nie wiem, co to jest w ogóle. Ale nie dużego, bo, bo duże. Ale myślałem, że ty, branie było takie jak, jak mała ryba jakaś, takie pi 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 pi.
A ty, to drugą już zwinął?
Drugą jeszcze nie zarzuciłem, bo Marka odbierałem. I przyszedłem tutaj, mi tu zaczęło wysiorbać. Jeśli to jest karaś, to jest u... To co się dzieje? Zobacz. No sorry, no ale nie mogę, bo czuję, czuję na, napinę, wiesz, na, na zestawie, zobacz.
No dobra, no. No widzę właśnie.
Patrz, zobacz. No nie mogę, nie wiem co, albo karpa, albo karaś, nie?
Karp. Karp, już widzę. Normalne.
Normalny?
Królek. Tak, czyściutki. Bez łuski.
Ja nie widzę, bo... Uj.
A nie, pełno łuski. Sazan.
Sadzam?
Sazan.
Ten sam.
Ten sam. To by rewir jego.
Już nawet, już nawet nie.
Zaraz mierzymy i zważymy. Nie, nie jest ten sam. Uwierz mi. Chociaż...
Tamten za bardzo jeszcze zmęczony.
Chociaż ty.
Ty, kurczę.
I nie jest hamulec lekko nastawiony.
A ja tu w kadr wlazłem.
Spoko. Wytnie się.
<laughs> Nie się
<laughs> A może i ten sam. Dobra, mistrzu, męcz się, bo ja muszę tu na... Ja ani jednej re... Nie, no większy jest. Nie, karaś. Czy karp? Karaś. Nie, karp, wąsy ma.
Tak. No to masz mają to stoję. Ale tamta to jest no tak.
Dwa i pół kilo.
No chyba co?
Niziutko, niziutko. Słuchajcie, tym razem większy. Dwa i pół kilo sadzanek. Dwa i pół kilo sadzanczyk. Dobra, do wody go. Nie męczymy go. Chłopaczku, lecisz szybko. Mam na koncie dwa sadzany. Karpiki pełnołuskie. Wszystko na dembelsa ananasowego.
Zrobię, dobra?
Pierwszy sadzanek y, miał dwa kilo, a drugi już taki troszeczkę, kurde, mocniejszy, mocniejszy był i miał dwa i pół kilograma. Oczywiście odliczając matę, nie? I powiem wam, jest fajnie. Jest godzina dziewiąta i już mam dwa karpiki, jedną płoteczkę.
To ja mam tutaj taki ogród dodatkowy.
Marek ma płoteczkę i Zbychu ma płoteczkę.
Przewlekam, nabijam.
Ale zabawa trwa.
Też w tym piece.
Zobaczymy, jak tam dalej będzie.
O.
Mam pewną już taktykę tutaj obraną.
Kuryca.
Myślę, że będzie lepiej. Czasami coś pyka. Aczkolwiek przy tym y, drugim sadzaniku branie było takie nietypowo dla karpia, bo takie było delikatne bardzo.
Takie włosy na Wkładam.
Myślałem, że to jakaś płotka albo, nie wiem, jakiś karasiek, bo... A nie, Marek jeszcze karasia ładnego złapał. I myślałem, że jakiś karaś nieduży. Ale po zacięciu stwierdziłem, że jednak to coś ładniejszego. No i faktycznie był to sadzanik. No, łapiemy dalej, zobaczymy, co to się wydarzy. Jest fajnie, pogoda jest super.
Tak na kartę zazwyczaj.
Ani jednej chmurki, niebo czyściutkie, słoneczko grzeje, już ja, kurde, rajtuzy zdjąłem.
Może przypomnę.
Jestem w tych, yy, w spodeneczkach. Żona mi wczoraj uszyła, za co, za co Madziuni dziękuję bardzo i, i lecimy dalej. Jest trzecia ryba, nie wiem, co to jest. Poszła przy... Oczywiście standardowo w lewo jado. Jado w ledo. W ledo. W lewo jado. <laughs> Taka ekscytacja, że się język plącze. Powiem szczerze. Ale teraz tym razem na lewą wędkę i to jest czekolada pomarańcza. I dorzuciłem jeszcze yy, kukurydzę do tego.
A,
Co, splątanie?
ale napultał ten twój.
Napultał, no. To do karaś. Dobra, u mnie poszło ze wszystkim, całym zestawem. Ciągnij, bo to... Albo to twój.
A u mnie zaczep.
A. Ale ciągnij, bo może mój zestaw. Niestety, awaria. Słuchajcie, od y, paru godzin, gdzieś ze trzy godziny po złapaniu tych dwóch karpików, to co widzieliście już, y, cisza. Y, zmieniłem troszeczkę y, przynętę, tam wrzuciłem y, na lewą wędeczkę y, białego robaczka, y, z prawej zostawiłem dębelsa y, ananasowego. Marek takie kule wali, będziecie widzieli, y, w jakimś tam syropie, chyba biszkoptowym, w tym co makaron miał moczony. No i próbujemy dalej. Na razie cisza, jest godzina już trzynasta trzydzieści i na razie tutaj cisza. Parę razy widziałem, że parę kabanów się wyłożyło tutaj na, nad taflą lodu. Drobnica chodzi, spławia się, ale reszta cisza. Ale walczymy dalej. O, właśnie. Branie strasznie delikatne było. No, coś siedzi. Ale niedużego. Nie włączam nawet kamerki czołowej, bo coś, coś małe, coś małego jest jakaś.
Płotka.
No, mówiłem, no. Siorbało. Jakby coś większego brało. Ale płotka już taka, powiem, że sympatyczna. Sympatyczna płoteczka. Cicho. Żeby pokazać. Całkiem sympatyczna płoteczka. O. Do wody. Poszła. Dobra, słuchajcie. Kurczę, kończymy już tutaj dzisiaj wędkowanie. Co tu można powiedzieć? No, dużo nie powiemy no, o tym łowisku po jednym razie, ale ryba jest, bo i obok nas ciągali to ładne amury, takie po siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów.
Ryba jest. Karpiki ładne.
Karpiki ładne, piątki, no ja wyciągnąłem dwa, dwa i pół karpia, sadzanka.
Takie piątki.
Tutaj Marek karasie, płotki, no też płotki, tutaj Zbychu same płotki.
Karasia ładnego.
No i generalnie jest ciężko powiedzieć, no tutaj gość, który się tym opiekuje, mówi, że, że, Karp się dotarła, przygotowuje i może to też być związane. No pogoda dopisała się, zjaraliśmy i co? No, choć jedno, no.
Choć jedno.
No i to wszystko.
Odpoczynek super.
No, za, za tydzień, za tydzień planuję, zobaczymy, jak to wszystko wyniknie w trakcie na zawody jechać. Tutaj chłopaki jadą do Olecka, to oni odpadają. Także ja będę kręcił sam, sam pojadę i tak będzie. No. Coś jeszcze macie do dodania?
Dziękujemy.
Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.
Do następnego.
Do następnego.